Dzień dobry, nazywam się Krystian Januzik, zapraszam na kolejny odcinek Kulis K P Piła.
Dzień dobry, jesteśmy przy, w Tarnówce, jesteśmy przed meczem Tarnovia Tarnówka K P Piła, trzecia kolejka Ligi Okręgowej, z nami Krystian Januzik. No, Krystian, pierwsze pytanie, jak zdrowie?
Bywało lepiej, ale powoli do przodu. Jeszcze trochę czasu. Yy, moja rehabilitacja będzie przebiegała, ale idziemy.
Ale, ale to co, zobaczymy cię w tej rundzie, czy nie?
Mam nadzieję, w końcówkę może tam za nami piętnaście minut.
No i Państwo widzą, postęp jest. Na początku Krystian tu, że nie wiadomo, może koniec, może nie koniec, a już teraz y, data powrotu.
Tak jest. Ciągnie, ciągnie, cały czas ciągnie.
Dobrze. Eee, jakiego meczu się spo-, grałeś tu kiedykolwiek w ogóle? W twojej pewnie bogatej karierze zdarzało się.
Tak, tak, to, ale to chyba za juniorów, nie pamiętam tego. Ale byliśmy tutaj na, byliśmy tutaj na sparingu niedawno, więc to troszeczkę o tej, o tym zespole wiemy. No, no cóż, no myślę, że będzie na pewno trudno na początku, ale no do tej pierwszej bramki później, później powinno być łatwiej.
E, no, możemy powiedzieć kibicom, bo pewnie nie wiedzą, że wygraliśmy faktycznie w sparingu siedem jeden, aczkolwiek pewnie dzisiaj takiego wyniku raczej się nie spodziewamy. To drużyna na pewno zagra lepiej z Tarnówki.
Zdecydowanie tak, to był zupełnie inny mecz, sparring, tu wiadomo, każdy będzie chciał wygrać, pewnie w... oni już wtedy grali bardzo, bardzo ostro, więc tutaj na pewno, jeśli chodzi tutaj o, punkto, o punkty ligowe, to na pewno łatwo, łatwo, łatwo tutaj nogi nie będą odstawiać, no, nogi na pewno nie będą odstawiać, więc to na pewno, na pewno będzie walka na początku.
Dobrze, Krystian, co tutaj za fajna czapka? Taka, widzimy jakiś nowy model. O co tu chodzi? Wi-, widziałem na Facebooku, że byłeś bardzo aktywny w tym temacie.
Tak, tak, to są czapeczki nasze, bardzo fajne, dużo, dużo chyba fajniejsze, lepsze niż te, te, te ostatnie, co mieliśmy, takie solidne naprawdę. No fajnie, fajnie wyglądamy, wyróżniamy się na tle. Tutaj żona mnie z daleka rozpoznała na plaży, więc <laughs> no,
Nie wiadomo, czy dobrze, czy źle. Ale czyli podsumowując, jeżeli kibice też by chcieli takie fajne czapeczki, to
to są one dostępne w sklepie K dwa. Można, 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 można wejść, wybrać się rowerkiem, czy na pieszo, czy samochodem, można podjechać i sobie kupić bez problemu.
tak, tak, centrum miasta, Plac Konstytucji. Jakby ktoś chciał, to zapraszamy.
Dokładnie tak.
Dzięki, Krystian.
Z nami ponownie Kacper Dybziński, czyli znowu był Kacper w pracy, skoro ławka rezerwowych.
Tak jest już.
Ale obiecałeś, Kacper, ostatnio, że wejdziesz, będzie brameczka. Obietnicy dotrzymałeś.
Mówiłem, że dwie nawet, nie? Ale nie było, nie.
A na głowie była na drugą.
Powinny być, no.
Dzisiaj podobny scenariusz?
No, mam nadzieję, nie?
Kacper, a mam do ciebie pytanie. Ciekawe, czy ty będziesz wiedział, bo e, ostatnio oglądałem mecz Lecha Poznań z Dudelange. No, mecz taki, wiesz, niezbyt y, intensywny, więc miałem czas porobić coś innego i podliczyłem ilość bramek, jaką zdobyłeś w seniorach K P Piła. Liczysz to, czy nie?
Nie, wszystkich nie, ogólnie nie.
A, a waż, ale mówię, ale mówię tylko i wyłącznie o bramkach w seniorach, nie?
Kiedyś tam liczyłem, ale już teraz nie.
Nie mówię o juniorskich. Jak myślisz, ile, ile mogłeś zdobyć?
Nie wiem, nie mam pojęcia.
No strzel.
No nie wiem, nie będę strzelał, bo nie wiem.
No ale mniej więcej chociaż.
No nie wiem, ze sto?
sto jedenaście bramek.
Tak? O. No to byłem blisko.
W cztery sezony policzyłem, że to na osiemdziesiąt osiem spotkań strzeliłeś sto jedenaście bramek. Chyba nie najgorzej, co?
No nie. Ile asyst jeszcze do tego?
No asyst już nie liczyłem, ale też sporo. Także główne koło napędowe K P Piła, Kacper Dybziński. Powodzenia, Kacper, dzięki.
Dzięki.
Uuu, mam to, Arek. Z nami Michał Szpener, asystent trenera. Michał, pytanko o skład, bo jest jedna różnica co do tych meczów, które graliśmy wcześniej. Nie ma Norberta Błaszcza, Błaszczyka.
Tak, zgadza się. Norbi ma wyjazd, wesele daleko pod Warszawą, także konieczna jego zmiana.
Jasne, wskakuje w jego miejsce Karol Greń.
Tak jest.
Pierwszy raz.
Pierwszy raz mamy nadzieję, że wykorzysta i utrzyma swoją pozycję.
Czyli wchodzi na, rozumiem, na, na napad.
Wchodzi na dziewiątkę.
A w miejsce Norberta?
Wchodzi Jeremiasz.
Okej, czyli, czyli tak zaczynamy. No widzę, że też nie ma Szymona.
Szymon jest chory, cały tydzień go nie było, źle się czuł, jest osłabiony, także liczymy, że powróci i w następnym tygodniu będzie normalnie z nami trenował.
No ale życie nie znosi próżni. Widziałem w jego miejsce Oliwier Konwiński.
Udaje się to zastąpić. Dobrze, że mamy szeroką kadrę. Wszystko jest.
Czyli mimo osłabień na, na dzisiaj plan?
Trzy punkty.
Jasne, dzięki Michał.
Przerwa meczu Tarnu, Tarnovia Tarnówka K P Piła. Prowadzimy jeden zero. Z nami dyrektor sportowy Mariusz Janosik. Mario, no, mecz się ułożył dla nas bardzo dobrze, bo już w trzeciej minucie strzelamy bramkę, no ale później nie było łatwo, pięknie.
Pełna zgoda, nikt tu się nie położy, mecz walki.
Mam wrażenie, że ten mecz nie wygląda do końca tak, jakbyśmy chcieli.
Wiesz co, Tarnówka chce wygrać mecz, bo jakby nie było zerowym kątem po, po trzech kolejkach, to nie, da, nie będzie dobrze wyglądało z ich perspektywy.
Mhm. Mam wrażenie, że trochę fizycznie, nie? Się jednak każde zderzenie to się trochę od zawodników Tarnówki odbijamy.
Wiesz co, to prawda, widzę, że mocno naładowany zespół z Tarnówki, dzisiaj bardzo silny fizycznie, mecz walki. No, do, myślę, że do czasu, kiedy nie strzelimy kolejnej bramki, tak będzie to wyglądało.
Mhm. Myślisz, że Tarnówka wytrzyma fizycznie cały mecz tak, tak grając?
Nie wiem, jak wygląda ich przygotowanie, jedno jest pewne, my jeszcze podkręcimy tempo. Tak jest moje przekonanie. Wejdą za chwilę świeżi zawodnicy, w moim odczuciu jakość nie spadnie.
E, rozmawiając z dyrektorem sportowym, nie możemy zapytać o transfery. Dopiero trzecia kolejka, więc temat transferów możemy odgrzać. Ma takie, Mario, mam wrażenie, transferów do klubu za dużo nie było, bo były to tylko trzy transfery. Natomiast mam wrażenie, że takie transfery celowane. Tam, gdzie była potrzeba, tam te transfery się odbyło.
Znaczy trener, trener miał konkretne potrzeby, wskazał pozycje, które mamy uzupełnić i tak też się stało.
Zgadzasz się?
Natomiast chyba największym transferem i sukcesem jest to, że nikt od nas nie odszedł i to było największe wzmocnienie naszego zespołu.
Mhm. Ciężko było utrzymać drużynę? Telefony się grzały?
Myślę, że się grzały, natomiast tutaj w moim odczuciu wielka zasługa trenera, z którym każdy chciał pracować i trenować.
Okej. Okay. Pobawimy się w obstawienie wyników?
Wiesz co, jak zawsze bawimy się, to nie trafiamy, ale jak najbardziej optymistycznie będzie trzy zero.
trzy zero. Okej. Ja mówię trzy jeden. No zobaczymy.
Okej.
Dobra, dzięki Mario.
Paweł Nawrocki, zawodnik klubu piłkarskiego Piła. Paweł, mecz w Tarnówce zakończony zwycięstwem K P Piła jeden do zera. Jaki to był mecz? Bo wydaje się, że naprawdę ciężki.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, yy, zgadza się, no, był ciężki mecz, mimo, mimo tego, że sobie dobrze go ułożyliśmy, bo w, zdaje się w pierwszej czy tam w drugiej minucie strzeliliśmy gola. Yy, później przez pierwsze tam piętnaście dwadzieścia minut wydawało się, że my kontrolujemy to spotkanie, ale ta kontrola się wymykała yy, później i w zasadzie od sześćdziesiątej minuty to był chaos i, że tak powiem, walka o przetrwanie. Yy, nie było za dużo sytuacji bramkowych, ale cieszy mnie to, że, że nasza drużyna potrafiła yy, sprostać tutaj fizycznej sile gospodarzy i wygrać mecz jeden do zera.
Dobry, nazywam się Michał Cochur, jestem trenerem L K S TarnoviaTarnówka.
Panie trenerze, mecz na styku, można by powiedzieć. Można było z tej murawy stracić trzy punkty, podnieść trzy punkty, zdobyć jeden punkt. Jak to z pana perspektywy wyglądało?
Dokładnie. Mecz mógł się różnie skończyć. Myślę, że dla nas najlepszym rozwiązaniem by był remis, no ale niestety wygrywa ten, kto strzela więcej bramek, no i tak to wygląda.
Szczególnie w drugiej połowie widać, że pańska drużyna e, zmieniła swoje oblicze względem pierwszej połowy. Czy coś pan e, zawodnikom wyraźnie powiedział w szatni, że wzięli sobie do serca i zaczęli grać inaczej?
To znaczy, wydaje mi się, że po prostu no, drużyna jest kondycyjnie na pewno przygotowana do dziewięćdziesięciu minut tyrania na boisku i po prostu w szatni powiedzieliśmy sobie parę słów, które bardziej zmotywowały do większego wysiłku. No i jak widać, to trochę przyniosło efekt.